I nareszcie w tym odcinku idziemy po kusze. Mieliśmy iść w ostatnim, ale zajęliśmy się w sumie budowaniem tratwy dużej. Jestem.
Dobrze.
Więc płyniemy? O Boże, nie tak. Czekaj, co to jest? To jest trawnik. Dobra, to to odstawię jeszcze szybko. Nie to, tylko to. To jest... Dobra, to jest ok. To jest... Nie, to też nie jest jeszcze ok. Yy, to wygląda, jakby było ok.
Yy, wejdź sobie w ten.
Yy, weszłem w ekwipunek i tam piszę, no.
Nie, yy, chodzi mi wejdź sobie w książkę
No. No.
i na statystyki.
Ostatnie? Nie. Przedostatnie? Nie.
Yy, masz, jak masz do zrobienia, to następne.
A. Yy, to po środku w zasadzie. Tak?
Tak.
No.
Yy, masz tam takie statystyki i tak dalej, nie?
No.
Masz coś takiego jak stan. Masz zakażenie?
Hydration. Jest tam. Stamina, energy.
Yy, nie, nie. Yy, strona lewa.
A, lewa.
Coś czerwonego, masz coś tam na czerwono?
Nie mam nic na czerwono.
A, to dobrze. Ale ten, wiesz, że to możesz sobie tą grę dać na polski, nie?
Aha. To ja sobie dam później, bo teraz nie będę wychodził specjalnie. Płyniemy. Koniec pokusza. Czekaj. Ale tu kopu jakieś musi lecieć. Czekaj.
Dobra, jak my już tutaj jesteśmy,
No.
to ja sobie skoczę po batoniki.
Dobra. <laughs> Boże. Ej, biegam po wodzie. A jednak nie.
Yy, jest taki bug ponoć tutaj.
Nie. To po prostu chyba wszystko można zbudować.
Hmm.
Kupię sobie alkohol. Nie wiem, po co mi to, ale, ale to chyba nic nie mógł robić. Co tu jest?
A, tam jest rzecz ciekawa.
Dostaniemy się tam później, nie? Szybki save'ik i biegniemy.
Dobra. No. Ty nakręcasz chyba. No.
Dobra, płyniemy. E, ja będę sterował, ty, ty tylko ten. Teraz płyniemy.
Czekaj, ja da radę sterować?
Dobra, teraz będziemy musieli płynąć w prawo. Dobrze. Bardziej w prawo.
No. Gdzie teraz? Bar tam o, gdzieś, tak?
No.
Eee...
To.
Nie wiem, zaczęliśmy się kręcić. Zabawnie. Ile ja mam jeszcze? A dobra, teraz tak nie sprawdzę. Hmm. Czekaj, gdzie to jest? Daleko stąd?
E, cofaj się. Cofaj się trochę. Dobra, teraz w prawo. Dobrze, dobrze.
To powinno być takie, ta taka metalowa jakby...
Gdzie ty? Nie tam.
Tam.
Patrz.
Tak?
Tam. Tam.
Tam.
Tam.
No tak, ale to mnie ciągle wykręca w lewo. To ty też musisz płynąć.
No czekaj, czekaj, czekaj.
No.
No. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No. I teraz raz, dwa, trzy.
No. No nadal wykręca. Dobra. Oficjalnie stwierdzam, że mała tratwa jest lepsza.
No.
Teraz w tą. Teraz znowu. Mm. Kurde, raft.
O. Chciałeś grać w Rafta, to masz.
No, normalnie. Wiesz, tylko tak, to jest demo.
Tak. Nie, to jest bardzo hardkorowa we wersja.
Tak, wiesz, hardcore. Czekaj, i gdzie teraz?
No na pewno nie tam, gdzie ty płyniesz.
No, znaczy płyniemy razem, bo ja temu star... ja nie da rady sterować samemu.
A, <clears throat> dobra. O, i teraz do przodu.
Czekaj, ale to wiesz, że razem musimy tego.
Super. To ja wiem, moja postać stwierdziła, że musi popatrzeć na Timiego.
Wracam do wiosła.
Czekaj, teraz jak już tu jesteśmy,
Drink.
<clears throat> to mogę zrobić coś takiego.
To sobie zjem taktycznie.
Albo tego nie zrobię.
Nie. Jak się je? A nie. Dobra, że tak.
To zrobię tak. O.
Oświeciłeś nas. Da radę tu zbudować ten taki jakby do spania? Bo by się przydało dzień zrobić.
Tylko poczekaj.
Czekaj, ile mam patyków? To jest pytanie. Mam siedem patyków. I liści mam... Gdzie są liście? Yy...
Dobra, weź patyki ten.
Liście mam dwieście dwadzieścia. No dobra. Yy, po co to? A, tu można spać.
Tak.
Sejwik. I my spać jeszcze nie możemy.
No.
To dopłynie w wyznaczone miejsce. Czekaj. Yy, E. Dobra. Płyniemy do przodu.
I teraz do przodu.
Dobra. I mów kiedy stop.
Prawo bardziej. Na tą wyspę, halo.
No ale wiesz, że to mnie cały czas obkręca, jak ty nie tam. Chyba.
No wiem, ale... Czekaj, o. Dobra. Ej, zamiana ról.
Dobrze.
Idź tam.
Dobra. Mm. Mogliśmy jednak wziąć małą tą tratwę. Twierdzam przynajmniej wobec.
Dobra. <clears throat> Tutaj się zatrzymamy.
Możemy już iść spać? Jeszcze chwila. Skoczę do wody. A, pomocy. Jak się pływa? Utop się.
Akwalu.
Ale chyba teraz nie idziemy, nie? Bo czekam na dzień, nie? Czy...
A czemu? Chodź.
A nie będzie ciemno?
Nie. Już to jest jaskinia.
Czekaj.
No.
Sobie latarkę tylko przypiszę.
A, czekaj, czekaj. To jest problem, który trzeba rozwiązać.
Jaki? Ej, ale już... Nie, nie muszę iść.
Dobra, chodź.
Yy, a, że w dół.
No.
Ja płynę za tobą jak coś cały czas.
Dobrze.
Płyniesz, płyniesz. <clears throat> Dobra. Loading. Dobra. Płyniemy. Dobra. Ej, mało powietrza. Połowa. Połowa.
Oj.
Eee,
Tu będziesz miał kuszę, tu. O.
jest?
A.
Uuu.
Tu masz kuszę jeszcze.
Gdzie jest ta kusza? Eee.
A, to widocznie zebrałeś.
Ale nie mam kuszy.
O.
Nie mam kuszy. A. Nie, no tu jest kusza.
E, tam jak masz...
Tu jest. No dobra.
A.
Już mam.
Tu, tu. Tu masz bełty.
Tam było zdjęcie.
Wiem, tu masz bełty.
Okej. Mam. Czyli to sobie zamiast łuku dać, mówisz?
No możesz.
Ile mam bełtów? Mało trochę.
Kusza jest potężna.
Dobra. Yy, nie to. Dobra. Płyniemy dalej, bo ja zamarzam. Dobra.
Chociaż czekaj, czekaj. Żeby szybciej się ogrzać, to mam taki sposób. Dość prosty.
Wypić alkohol.
Nie.
Jak nie? Zawsze działa. Ej, bez kitu działa.
Wiem. On jest prosty, aczkolwiek hardkorowy.
Podpalić się? Co to jest? Czy ty autentycznie chcesz się podpalić?
Zobaczysz. Tak.
No i kij, zamknęłeś nas. Już się nie wydostaniemy.
Biegniemy, dawaj. Ej, ja się nie podpaliłem.
Cześć.
A nie, podpaliłem się. Biegniemy. No czekaj.
To biegnij.
A, że tu. O. Mmm, ciepełko.
Dobra.
Mm. Coś tu jeszcze jest ciekawego, czy nie?
Nie.
Okej.
Są jeszcze trzy takie jaskinie.
Okej.
Jak chcesz, to będziemy mogli pójść do takich.
Okej, można.
Ale grunt, że masz kuszę. A raczej, że mamy.
No. Czekaj, nie, nie mogę wejść. Kurde. Jak się na to wchodzi?
Do boku.
Okej.
Tu.
O, dobra. Ogrzeje mnie to? Zapalniczka. Gdzie jest zapalniczka?
Nie, to cię nie ogrzeje.
No. Dobra, to piję alkohol. Zawsze dobry. A to, żeby ten... Nie możemy płynąć, mi się wydaje. Chociaż z drugiej strony mam trochę dość już spływania tą tratwą.
Teraz tylko do przodu.
Dobra. <clears throat> Dobra. Jakbyś miał powiedzieć, tak od jeden do pięciu, ile już przeszliśmy tej gry?
Dwa.
Hmm. To, to chyba dobrze. Czekaj, bo ja znowu zamarzam, znowu alkohol muszę pić. Albo dobra, już dopłyniemy.
A ja widzę, ja widzę przyjaciela.
U, brzmi jak zabawa. Dobra.
Nawet trzech, czterech.
Mm. A ja w ogóle już armora nie mam, co jest nie tak.
Pięciu, sześciu, siedmiu. Kurde.
Co to za... jest? Ej, bo tu jest, my chyba musimy opłynąć naokoło, nie?
Czemu?
Chcemy biec?
Przebieg... Przebiegniemy się szybko.
Dobra. Tylko ja się trochę ogrzeję i możemy biec, tak naprawdę.
Dobra.
Ogrzane. Nie tako, tylko to. No i możemy biec.
Mhm. Szkoda, że można tylko po, do czwórki, nie można nic pod piątką, szóstką sobie dopisać.
Tak.
Biegniemy czy bijemy? O. A ja sobie przetestuję kuszę. Jest tu jeszcze jakiś przyjaciel? On sobie kuszę przetestował. Odrobinę nic nie widzę. Odrobinę bardzo nic nie widzę. Odrobinę pokażę ci sztuczkę magiczkę. Patrz to. I teraz powinno być mi ciepło. W teorii.
Tak.
Yy, czekaj. Gdzie były te ciała? To ja też wezmę jedno.
Nie no, ja wziąłem jedno. E, chcesz przetestować kuszę?
Chcę przetestować.
To masz tu dwa, cztery, pięć, sześć. Pięciu chyba petentów.
No, okej. <clears throat> Testowanie kuszy. Mogę zrobić te płonące te strzały?
Nie, nie, nie możesz, do kuszy niestety nie.
A do łuku?
Do łuku tak.
A. A jest jakiś lepszy łuk niż ten kraftowany?
Tak.
Myślę, że go też trzeba zdobyć.
E, nie za bardzo wiem jak.
Aha, okej.
Znaczy,
Ej, bo tutaj przyjaciela mam w środku.
tego jak ja grałem,
Dlaczego mamy przyjaciół w środku?
bo ja, bo ja tu byłem, weszłem.
A. Okej. A. Drzwi się otworzyły nie tak, jak planowałem. O, dostał. Nie, nie dostał. Gdzieś to przeleciało.
Teraz dostał.
No. Ale mam teraz tylko cztery. Gdzieś tu jedno wyleciała i nie mogę jej znaleźć. No i uciekła. O, tu jest. O, przyjaciele. Nie umiem strzelać z tego. Ej, bo wszedłem w pułapkę.
No i, no i jestem jakiś nietrzeźwy, bo nie mogę nic trafić, a tym bardziej...
Serio? To, to jest proste.
No wiem. Ale, ale też nie. Dobra. I wszystkich tu. Ile mam strzał? Raz, dwa, trzy. O, mam trzy strzały. Cztery. Okej. O, jak się to robiło? To się tak naciągało tą pułapkę, nie? O, dobra.
Wejdź.
Czekaj. O, w tej, w niej jest chyba ten. Moja strzała, ale nie jestem tego pewien.
Nie wiem.
Jednak nie. Dobra. Idę na polowanie jeszcze szybkie. Jak się uda coś znaleźć, jakąś sarnę. Coś takiego. Uf, uf, uf. Zmęczyłem się trochę. Okej. O, i już się drą. Ja chciałem jakieś zwierzęta. O. No i uciekłem. Dobra, już sobie to wyłączę. Nie, no nie ma. Może jakaś łyba. Łyby też nie ma. Hm. O, jest coś. Jakieś zwierzę? Nie, to nawet zwierzę nie jest. Dobra, ja się poddaję i kończę odcinek.